Dzień dobry. Dzisiaj mamy takiego słodziaka. Ja już Wam go pokazywałem i to niejednokrotnie, ze względu na to, że to jest samochód, który my robiliśmy, jeśli dobrze pamiętam, dwa lata temu, czyli ten samochód aktualnie ma przejechane dwie zimy i jakieś chyba z dwadzieścia tysięcy kilometrów, może odrobinę więcej. Robiliśmy tutaj sporo, ponieważ robiliśmy całe zawieszenie, robiliśmy podwozie, robiliśmy dużo innych tych moich fanaberii, ale chciałem Wam go pokazać ze względu na to, że często pytacie, jedni dość tak po prostu z ciekawości, a inni z jakąś taką dozą, nie wiem, czy niedowierzania, czy jakiegoś, nie wiem, żartu, czy też kpiny, bo często tak to odbieram. Na zasadzie, a weź pokaż te podwozia za rok czy za dwa, bo tam opryskać to każdy potrafi. No więc chciałbym Wam pokazać jako jeden z, no, z wielu samochodów, które tutaj się przewinęły, ale taki, do którego mam dość regularny dostęp serwisowy, więc mogę też na bieżąco obserwować, co się z tym samochodem dzieje, gdzie ewentualnie popełniliśmy błędy i też jak to wszystko się sprawuje. Mogę też na podstawie tego i kilku też innych samochodów stwierdzić, że no jest w tym szaleństwie jakiś sens i robienie całości masą, następnie lakierowanie tego jak najbardziej jest takim chyba najwyższym poziomem antykorozji. Ale też chciałem Wam pokazać jedną rzecz, którą tutaj już kilka razy minąłem. Tak zwany overkill, czyli ludzie, którzy chcą tak dobrze zabezpieczyć podwozie, że aż przesadzają, żeby nie powiedzieć, że przeginają pałę. Mam na myśli woskowanie lakieru. W sensie lakieru, który jest na podwoziu. Ja wielokrotnie o tym mówiłem, że albo robimy masę i lakierujemy ją i nic na to, bo absolutnie nie ma to najmniejszego sensu. Albo jeśli ma być taniej i mniej zachodu z tym wszystkim, żeby tego nie rozbierać i nie kombinować, to robimy masę i na tą masę kładziemy wosk. Ponieważ wosk na tej elastycznej dość masie jest w stanie zapracować, nawet jeśli gdzieś tam odpryśnie, to, to on będzie wciąż ciągły i będzie to można uzupełnić. Tymczasem wosk na tak twardej powłoce, jaką jest lakier, Na tak gładkiej też i śliskiej powłoce, którą jest lakier, jest absolutnie bez sensu i moim zdaniem nie ma to, nie ma to żadnego uzasadnienia. No a dlaczego? Pokażę Wam właśnie w miejscu testowym. To jest miejsce, gdzie w tym samochodzie zbiera się na tych półkach bardzo dużo brudu i, i wszelakiego autoramentu, kamieni, jakiegoś piasku. Tu, tu potrafi tego być taka mała łopatka. Tak właśnie wygląda wosk po, po tam powiedzmy, no nie wiem, dwóch latach, yy, niedużym relatywnie przebiegu. To jest yy, suchy wosk, yy, ten właśnie innotekowy dry. Yy, on w miejscu, w którym jest narażony na odpryski, yy, na coś lecącego spod kół, yy, on po prostu z tak gładkiej i nieprzygotowanej powierzchni yy, będzie odpryskiwał. To jest też powód, dla którego ja czasem siłą, może no nie powiem siłą, ale czasem was tutaj ściągam na jakieś przeglądy roczne, żeby wam pod te auta zajrzeć, żeby zweryfikować, co się stało, co się dzieje, bo no popatrzcie, że to auto nie jest idealne od spodu po tym przebiegu, ale też chciałbym tutaj nadmienić, że samochód codziennie po kilka razy pokonuje trasę, na której niezmiennie od chyba półtora roku jest remont drogi. Tam jest rozkopane wszystko w iment, tam jest ciągle żwir, szuter, kamienie i to wszystko leci spod kół. No i niestety uderza, robi nam odpryski, jakieś uszkodzenia. Ja wam to pokażę może o tutaj. To jest miejsce, gdzie to, co wylatuje spod przednich kół, najczęściej ląduje na tylnym zawieszeniu, więc no, tabelka trochę tutaj już oberwała, te odpryski są wyraźne i nawet jeśli to jest tam w epoksydzie i o tu jest takie chyba fajne miejsce, to wam mogę spróbować pokazać i troszkę przyciemnić, żebyście to zobaczyli. Jest odprysk, no jest odprysk i Yy, mimo tego, że odprysnęło, to jakoś dużo rdzy się tutaj jeszcze nie pojawiło. No w tych miejscach, które są bardziej narażone, gdzie tutaj leci yy, bardziej spod tych kół, no to macie niestety yy, coś takiego. Yy, Ale też i tak lepiej to wygląda niż wyglądało, kiedy yy, to zaczynaliśmy robić. No w miejscach tak nie do końca narażonych, no to popatrzcie, mój pomysł na Lexusowy lakier, na, to jest chyba jeden E zero, taki ciemny grafit z dużą ilością metalika. Ja go bardzo lubię, zarówno na podwozia, jak i na zawieszenia.
To się wszystko wciąż trzyma, mimo że no też nie nakładaliśmy tego na fabrycznie nowe elementy, tylko te elementy już były dobrze skorodowane, piaskowaliśmy to wszystko, epoksyd na to szedł i dopiero na to później lakier. Podobnie było z podwoziem, to podwozie też tutaj zostało wypiaskowane, przynajmniej w tych najistotniejszych miejscach, najbardziej skorodowanych, najbardziej zmęczonych. No tutaj niestety mamy pana wulkanizatora, który mając wklejone stopki, ja już o tym mówiłem, ale mając wklejone stopki do podnoszenia tego samochodu i miał pokazane gdzie i za co, no to pan wulkanizator podniósł samochód za błotnik. Co najlepsze, no klient stał przy tym, ale nie zdążył zareagować, bo, bo już było po wszystkiemu. Teraz może odrobinę o, no może nawet nie tyle błędach, aczkolwiek błędy tutaj też są na tym samochodzie. Bardziej o tym, czego żeśmy nie zrobili. Troszkę brakło czasu, troszkę tutaj było zamieszania. Nie zrobiliśmy półosi, ja strasznie z tego powodu cierpię, bo one są brzydkie, takie pordzewiałe. No i nie zrobiliśmy też nic z silnikiem. No on jaki był, taki jest. Kolejną rzeczą, której ja już teraz nie zrobiłem, to nie domyłem, tak jak widzicie tutaj. O, ten samochód był cały od spodu w takim właśnie błocie, piachu. Tam możecie zobaczyć jeszcze na kielichach u góry też mi się nie udało, ponieważ myjąc go yy, też trochę tak na szybko nie miałem czasu, żeby ściągnąć koła, więc teraz będę to musiał odpokutować i jechać jeszcze raz i umyć go już tak po bożemu, żeby on był umyty do końca. Nie jest to dużo, to są punktowo jakieś tam miejsca. O, zobaczcie właśnie tu i w kielichach, tam gdzie nie udało mi się dostać myjką podczas mycia, no przy założonych kołach, akurat koło mi to zasłoniło, ale też chciałem wam to pokazać ze względu na to, żebyście zobaczyli, jak bardzo ten samochód był uciapany, w jakich on warunkach pracuje na co dzień, no i skąd właśnie są takie, a nie inne uszkodzenia na nim, no bo nie, nie zrobimy nic na odpryski, nawet jeśli macie właśnie jakiś poliuretan, to jak przywalicie gdzieś w jakiś krawężnik, chociażby tak jak tutaj, to to wszystko wam się zedrze. I to już różne poliuretany żeśmy testowali, takie czy inne. Niestety, co by nie było, na kamienie i krawężniki nie ma absolutnie żadnej siły. Popatrzcie, tu też jest ubite kamieniami to wszystko. No ale ogólnie, tak już całkiem ogólnie, Chciałem Wam właśnie pokazać efekt tej naszej pracy po czasie. Jak to wygląda, jak wygląda Wasze podwozie po umyciu po takim czasie, gdzie no już troszkę przejechało, troszkę przeżyło i trochę też się już zużyło niestety. Dodatkowo jeszcze może tak na sam koniec, ten samochód naprawdę nie ma łatwego życia. Ten samochód jest jeszcze garażowany w ciepłym podziemnym garażu, więc w miejscu, w którym auta rdzewieją tak, że jak się idzie obok, to słychać jak chrupie. Więc no warunki są jakie są, a mimo tego wydaje mi się, że nie jest tak do końca źle. Nie ma, że coś samo z siebie odłazi, nie ma tego, co ludzie tam czasem gdzieś wypisują, że pod masami to im tak zgniło, że po prostu dziury wypadły. Ja nie bardzo to widzę tutaj, żeby gdzieś jakieś dziury tutaj wypadały. Nadmieniam, że mówimy o aucie już piętnastoletnim i aucie, które było robione jako już nastoletnie, więc, więc też nie była to taka świeżyna. Wydech był wypiaskowany i przelakierowany. No co z tego zostało, sami widzicie, to jest też to, że ja nikogo na te wydechy nie namawiam i jasno mówię, że lakiery do wydechów niestety takie są. Yy, aczkolwiek no efekt jest fajny i dość się to trzyma. Yy, co ciekawe, trzyma się w miejscu, które jest w sumie najgorętsze, a nie trzyma się w miejscach, gdzie jest chłodniej, więc to mnie trochę zaskoczyło. Trzyma się na przykład na dość nierdzewnych elementach, gdzie podejrzewałem, że będzie dokładnie na odwrót, że, że z tej powiedzmy nierdzewki, nie mówię kwasówki, nierdzewki, to zejdzie, ale jednak no, się nie rozsypało. Jeszcze jakieś tam resztki tego lakieru tutaj zostały. Myślę, że eksperyment dosyć udany. Także no, samochód dalej będzie jeździł, dalej będzie użytkowany. Ja się cieszę, że mogę sobie do niego zajrzeć od czasu do czasu, popatrzeć na to, co zostało zrobione, wyciągnąć jakieś wnioski. No, pewne rzeczy robilibyśmy teraz już trochę inaczej. Nawet robimy je już trochę inaczej, więc, więc cały czas, że tak powiem, ta, ten rozwój postępuje i staramy się wyciągać wnioski po każdej zimie, sprawdzać maksymalnie dużą ilość samochodów, które robiliśmy. To oczywiście generuje dużo straconego czasu i i dużo zachodu, ale ja nie uważam, że ten czas jest tak do końca stracony. Po prostu każda zima weryfikuje nam pewne rozwiązania. Też jakieś testy robimy, powiedzmy, takich czy innych materiałów. Staramy się z całego tego rynku, powiedzmy, chemii motoryzacyjnej czy antykorozyjnej wyłuskać to, co, co rzeczywiście działa, a co jednocześnie no, nie zrujnuje nas do końca, bo to nie jest problem nakupić chemii najdroższej, jaka tylko jest, kiedy się okazuje, że można zrobić chemią, która jest równie dobra, a na przykład jest polskiego producenta, albo jest lokalnie gdzieś robiona, albo nie trzeba jej sprowadzać nie wiadomo skąd, no albo po prostu jest w jakiś sposób lepsza od tego, co nam oferują różne firmy pod swoimi czy też nie swoimi markami, bo no też pamiętajcie, że niektóre firmy nie są producentami. Nie znajdziecie fabryki, no powiedzmy takiej czy innej firmy. Ta firma po prostu kupuje lepsze lub gorsze produkty od innych i nimi handluje pod własną marką. Stąd czasem można właśnie z jakiejś firmy, powiedzmy krzak, czy, czy firmy zupełnie nieznanej, wyłapać coś fantastycznego i co naprawdę działa i jest świetne i jest nierozpowszechnione, bo, bo po prostu nie ma wielkiego marketingu, nie ma wielkiej reklamy. A czasem się też okazuje, że produkt uznanego producenta, który ma fantastyczną reklamę, który ma gigantyczne budżety też na tą reklamę i, i gigantyczne też budżety na rozwój, na jakieś tam badania i tak dalej, i tak dalej. No okazuje się, że ten produkt na przykład nie działa albo działa słabo. Dlatego no właśnie cały czas testujemy, dlatego ja się cieszę z każdego auta, które przyjeżdża mi po jakimś czasie, im dłuższym, tym lepszym, żeby to podwozie przejrzeć, chociażby przejrzeć i nawet czasem je opłukać czy umyć w celach poznawczych, ale głównie przejrzeć, zobaczyć, co tam się dzieje, zobaczyć, jak to się zachowuje. To są różne warunki, różne użytki. Jeden jeździ typowo asfaltowo, inni mają właśnie tak jak tutaj ciągłe szutry, gdzieś jakieś błota, trzy kilometry szutrówką do domu po pięć razy dziennie. Wiadomo, tam dzieci do szkoły, czy, czy zawieźć, czy do lekarza, czy gdzieś skoczyć na zakupy i się, i się nawet nie myśli o tym, jak dużo tego dziadostwa zostaje na podwoziu, jak dużo tego uderza w to podwozie i nam to wszystko niszczy. To są rzeczy, o których nie myślimy i od tego właśnie mamy takie, a nie inne środki, żeby te samochody mogły właśnie po roku czy po dwóch wyglądać od renowacji, czy tam jakiejś konserwacji, jeśli jest auto nowe, żeby one wciąż mogły tak od spodu wyglądać i cieszyć oko. To jest, to jest chyba kluczowe, że po takim umyciu auto wygląda prawie że tak jak wtedy, kiedy wyjechało tutaj od nas. No oczywiście pod warunkiem, że jest zrobione tą metodą, co niestety ani szybkie, ani tanie nie jest. I dlatego też no w większości co robimy w tej chwili na nowych autach to są woski, bo wosk jest takim, no w mojej ocenie półśrodkiem, ale w zupełności wystarczającym na, na eksploatację taką standardową, gdzie ktoś nie bierze z autem ślubu, gdzie ten samochód jest typowo użytkowy, na zasadzie po prostu zakupić, czy tam zleasingować, wykupić, cokolwiek nabyć, po prostu wejść w użytkowanie i maksymalnie go też wykorzystać, żeby się nie okazało, że ledwo ten leasing się zdąży spłacić, czy inny kredyt, czy jakąś inną formę finansowania, a już samochód trzeba kupować kolejny, no bo niestety obecny nam się wyeksploatował. W języku takim bardziej oficjalnym, czy tam księgowym to się mówi, że on się zamortyzował, no ale yy, powiem tak, no zazdroszczę wszystkim, którzy są w stanie zamortyzować sobie nowy samochód klasy powiedzmy średniej, wyższej czy średniej, którzy są w stanie go zamortyzować do zera w okresie trzech lat, bo to są naprawdę poważne sumy i moim zdaniem nie bardzo, nie bardzo ma to jakikolwiek związek z tą ekologią, którą nam się tutaj tak wpaja, z tym wszystkim, że no musimy co chwilę wymieniać, bo, bo nowsze, bo lepsze technologie, bo to, bo tamto. Okej, jak ktoś lubi nowinki techniczne, super, fajnie, niech sobie zmienia, ale no ludzie się przyzwyczajają do aut. Jeśli ktoś lubi, wyłożył na niego pieniądze, też nie wszystkich stać, żeby co dwa czy trzy lata wymieniać auto na nowe. No więc ludzie inwestują i taka inwestycja, tak jak w tym przypadku, no ona się, jak widać, zwraca, ona się odjeżdża i zupełnie inaczej się amortyzuje, mimo że no jakby nie patrzeć, inwestycja w to auto to była na poziomie jego wartości albo i lepiej, ale mimo tego, mimo tego teraz cieszy oko i dzielnie służy w codziennej walce z miejską dżunglą. Więc, więc chyba fajnie było zrobić takie coś. Fajnie jest mieć taką ciekawostkę. No bo auto jest relatywnie rzadkie. Jest, jeśli dobrze kojarzę, najkrótszym w ogóle autem Toyoty.
Jest jednocześnie bardzo przestrzenne i pojemne w środku, przynajmniej dopóki jadą nim dwie osoby. I ilość miejsca, którą Toyocie udało się wygospodarować w środku, jest po prostu niesamowita, ponieważ ktoś moich gabarytów wsiada i jeszcze ma bardzo dużo miejsca wokół siebie. No nie mówiąc o tym, że ktoś moich gabarytów cofając może sobie otworzyć drzwi i wystawić rękę, robiąc za własny czujnik cofania. No bo sami zobaczcie, że między tymi drzwiami a końcem samochodu to jest tak naprawdę średnica tego niezbyt wielkiego koła.